Droga nauczycielko, nauczycielu, nazywam się Magdalena Bełza-Gajdzica i jestem ekspertką kluczową do spraw dostępności w projekcie Wspieranie dostępności edukacji dla dzieci i młodzieży. W ramach projektu przygotowaliśmy poradnik Racjonalne usprawnienia w edukacji. Materiał ten jest skierowany do nauczycieli. To druga z serii publikacji, która pomoże Wam w podnoszeniu dostępności zajęć dla Waszych uczniów i uczennic. Projektowanie uniwersalne w edukacji, które zaprezentowaliśmy w poradniku pierwszym, nie zawsze jest wystarczające. Czasem potrzeby naszych uczniów, uczennic wymagają dodatkowego wsparcia, czyli racjonalnych usprawnień. Jeśli masz uczniów, uczennice, którzy mają szczególne potrzeby i wymagają specjalnych dostosowań, nie zawsze wiesz, czego dany uczeń, uczennica potrzebuje, aby skutecznie odbierać treści, jakie przekazujesz na zajęciach. Jeśli potrzebujesz konkretnych wskazówek, z jakich narzędzi możesz skorzystać, jakie dostosowania możesz użyć w pracy z konkretnym uczniem, uczennicą, który posiada szczególne potrzeby wynikające na przykład z niepełnosprawności, zapoznaj się z naszym poradnikiem. Znajdziesz w nim informacje takie jak: co to są racjonalne usprawnienia i dla kogo są przeznaczone, jaka jest różnica pomiędzy racjonalnym usprawnieniem a projektowaniem uniwersalnym, jacy uczniowie i uczennice szczególnie potrzebują racjonalnych usprawnień, ale także będziesz mógł zapoznać się z tymi potrzebami dzięki odsyłaczom do filmów pokazujących, jak odbierają rzeczywistość osoby z określonymi ograniczeniami, tak by móc zrozumieć, jak ważne są dla nich racjonalne usprawnienia. Poradnik możesz pobrać bezpłatnie ze strony Instytutu Badań Edukacyjnych. Życzymy owocnej lektury i wszystkiego dostępnego.